Na czym polega dziś cyberbezpieczeństwo? Czy można na nim zarobić? Na te i inne pytania spróbujemy odpowiedzieć podczas naszej debaty.
Dostęp uprzywilejowany, największym problemem, e, który mamy w tej chwili, to są braki kadrowe. Braki kadrowe w firmach powodują, że korzystamy coraz więcej z M S S P czy z firm outsourcingowych. Te firmy outsourcingowe oczywiście mają podpisane z nami kontrakty, mają kary umowne za niewywiązywanie się z jakichś e, działań, natomiast, no, tak jak mówię, trzeba mieć dowód, trzeba pokazać, trzeba to kontrolować. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt w kontekście e, kontroli dostępu uprzywilejowanego to kwestia zarządzania kontami uprzywilejowanymi, czyli mówimy o kontach dla tych power userów czy super userów, e, konta, które mają nieograniczone uprawnienia, więc wyciek tego rodzaju konta otwiera nam wrota do całego królestwa i do naszych danych, to co jest naszym jakby największą wartością firmy. Dlatego obserwujemy też, i to się potwierdza u innych firm zajmujących się cyberbezpieczeństwem, że często ataki koncentrują się na tym, żeby wydobyć te poświadczenia z organizacji. Więc jeżeli nie zarządzamy kontami uprzywilejowanymi w sposób bezpieczny, w sposób jakiś zorganizowany, czyli nie używamy do tego narzędzia, czy Wallix, czy inna firma, no to narażamy się na bardzo duże ryzyko pod kątem całościowym bezpieczeństwa i wtedy inwestycje w inne obszary bezpieczeństwa zupełnie tracą na wartości, jeżeli otwieramy drzwi tutaj centralnie poprzez właśnie konta uprzywilejowane.
Temat chmury publicznej jest tematem w tej chwili poruszanym dość często wśród naszych klientów. Raz ze względu na ograniczone zasoby, które firmy posiadają, szczególnie te z sektora S M B. Dwa właśnie ze względu na, na samo bezpieczeństwo. Faktycznie głównym argumentem do tego, żeby pójść w kierunku albo rozważać w ogóle wdrożenie chmury publicznej w organizacji, są przede wszystkim kwestie związane, związane z bezpieczeństwem i ten argument producenta czy operatora takiej chmury mówiący, to my zdejmiemy bezpieczeństwo z waszych barków, przejmiemy je na swoje, jest tutaj argumentem bardzo cennym. Niestety sam problem chmury publicznej to jest przekazanie wszystkich danych do takiego operatora i tutaj jest kwestia związana z raz z zaufaniem, dwa z tym, że niestety te dane będą wyprowadzone poza organizację, na co nie wszyscy chcą się zgodzić i ten element związany właśnie z bezpieczeństwem raz jakby prze, przekonuje ludzi do tego, żeby próbować pójść w chmurę, chmurę publiczną, a dwa, mamy taki hamulec związany właśnie z transferem danych poza, poza organizację. No jest rozwiązaniem chmura hybrydowa, tak? Część elementów w organizacji, część elementów poza organizacją.
I tutaj upatrywałbym zdecydowanie większej szansy.
Cyberbezpieczeństwo tradycyjnie było takim sektorem I T, który gwarantował wysokie marże, ale też i wymagał wysokiej wiedzy fachowej. Potencjalni klienci oczekiwali po drugiej stronie stołu do rozmów kogoś, kto jest geekiem, zna technologię od powsze-, od podszewki i potrafi o tym rozmawiać. Dzisiaj, jeśli chodzi o rozwiązania bezpieczeństwa, widzimy sytuację taką, w której następuje pewnego rodzaju standaryzacja, zwłaszcza w sektorze S M B, czyli te rozwiązania są coraz prostsze do instalacji, coraz łatwiejsze do wykorzystania, ale pojawia się inny aspekt. Mnogość zagrożeń powoduje konieczność większych inwestycji. Do tych inwestycji reseller musi coraz częściej przekonywać nie C I S O, nie informatyka, ale decydenta na szczeblu co najmniej dyrektora finansowego, jeśli nawet nie właściciela firmy czy prezesa. Żeby to robić skutecznie, trzeba roz-, trzeba być doradcą klienta, trzeba rozumieć jego model biznesowy, trzeba rozumieć problemy, z którymi on się zmaga. To jest coś więcej niż tylko sama znajomość technologii informacyjnych.
Z mojej perspektywy rynek cyberbezpieczeństwa będzie się zmieniał w takiej perspektywie, że nasi integratorzy poza oferowaniem produktów i wdrożeniem tych produktów będą mogli również oferować modele usługowe, modele utrzymaniowe tych produktów bezpieczeństwa. Tak? Czyli tutaj mówimy o tym, że integrator może wręcz stworzyć swoje własne Security Operations Center, w którym na bazie naszych produktów w modelu M S S P z naliczaniem miesięcznym będzie w stanie oferować te usługi wraz ze swoim know-how, wraz ze swoimi kompetencjami dla klienta końcowego, który tutaj w tym przypadku uzyskuje pełne rozwiązanie problemu, jakim jest zabezpieczenie najważniejszych danych i procesów biznesowych konkretnej firmy.
Sieć pięć G może być o tyle, o tyle ciekawą, ciekawym rozwiązaniem dla nas, że będziemy mogli już przesyłać próbki zainfekowane albo niezainfekowane tylko podczas skanowania pliki i skanować je w infrastrukturze chmurowej, w naszej infrastrukturze bezpiecznej i dawać tylko i wyłącznie dla użytkownika wynik z tego skanowania, nie obciążając mu komputera, czy też peceta, albo nawet telefonu komórkowego podczas skanowania. Więc te, ta analiza będzie o tyle skuteczniejsza, że dzięki udostępnieniu szybkiego łącza internetowego będziemy mogli to zrobić w czasie rzeczywistym, tak niemalże tak szybko, jak odbyłoby się to na pececie.
To jest chyba oczywiste dla wszystkich, że takie stare systemy, tak zwane sygnaturalne, odchodzą w przeszłość. Tak? Nie da się w tej chwili zdefiniować wszystkich potencjalnych zagrożeń i działać, zabezpieczać się na zasadzie porównywania z jakimś wzorcem. I tutaj z pomocą przychodzą właśnie te wszystkie mechanizmy uczenia maszynowego czy, czy deep learningu. One może nie są doskonałe, tak jak dzisiaj rozmawialiśmy w czasie, w czasie debaty, tak, że niosą ze sobą pewne ryzyko popełnienia błędu, aczkolwiek biorąc pod uwagę scenariusz, w którym nakarmimy je odpowiednią porcją wiedzy, odpowiednimi scenariuszami, to prawdopodobieństwo prawidłowego zadziałania takiego, takiego rozwiązania jest bardzo wysokie. Stąd też bardzo duża ilość, czy dużo, dużo producentów, wielu producentów sięga po tego typu mechanizmy. My jako Sophos też z tego korzystamy i też mówimy o tym wprost klientom, że nawet jeśli masz taką sytuację, że ten twój lokalny, lokalny system czy lokalne zabezpieczenie nie, nie będzie w stanie tego jednoznacznie zdiagnozować, no to po to korzystamy właśnie z takiego uczenia maszynowego, czy, czy u nas bardziej z deep learningu, żeby Ci pomóc podjąć właściwą decyzję.